Cześć, tu Stachu, Staszek, Staszek. Albo mówcie mi Saladin. Mówicie mi, Stachu, nagraj coś o tym, jak się jeździ w deszczu. No to wam nagrywam, o, trochę przetrzemy kamerkę. O, troszkę przetarta? Nie bardzo. No to zrobić. Słuchajcie, troszeczkę powiem wam dwa słowa, jak jeździć w deszczu. Oczywiście jednocześnie obiecuję wam prawdziwy odcinek na ten temat, który będzie, no, kiedyś tam będzie, nie wiadomo. Ale powiem wam teraz dwa słowa, jak jeździć w deszczu, tak żeby jechać jakoś w miarę efektywnie, a jednocześnie bezpiecznie. Otóż, podstawową rzeczą przy jeździe w deszczu, a propos deszczu, którą ja wam mogę powiedzieć, to żebyście jeździli w tym deszczu. Najgorsza rzecz, jaka może spotkać motocyklistę, to takiego motocyklistę, który nigdy nie jeździ w deszczu, to deszcz. Pojechałeś do biura, pojechałeś na wycieczkę, a tu deszcz. A ty we wszystkie inne dni, kiedy pogoda mówiła, prognoza mówiła, będzie deszcz, to ty nie, nie jadę. Albo rano wyglądasz za okno, odsuwasz tam firankę pomiędzy kaktusami, patrzysz, zaglądasz, patrzysz. Deszcz, nie? Dzisiaj samochodem, albo dzisiaj autobusem, czy tam metrem, czym tam chcesz. Nie, nie rób tak. Jedź wtedy koniecznie motocyklem. Ćwicz to, poznawaj to, zapoznawaj się z tym fenomenem, z tym, no, z tym gównem, no, to niestety. Wtedy będziesz wiedział, że w następnym razie, przy innej okazji, kiedy pojedziesz, to ci ten deszcz nie zaskoczy. Znaczy, zaskoczenie zawsze jest, to pełne prawo nasze, żeby się czuć zaskoczonymi, ale nie będzie przynajmniej czegoś takiego, że mam taki delikatny dygot w tylnej części mojego ciała, w dolnej części pleców, gdzie tam się może okazać, że nagle nam <clears throat> ze strachu skóry nie starczy i że jakbyśmy... To jest taka najważniejsza rzecz, którą wam powiem na samym początku tego odcinka, który kiedyś tam z Masywem pewnie, albo nie wiem, no taki odcinek to tylko z Masywem może powstać oczywiście. Tego odcinka, który nagramy, to będzie na początku tego odcinka, to właśnie wam powiem jako takie kluczowe sprawy, kluczowe informacje, najważniejsza sprawa, najważniejsza rzecz, czyli takie podejście do tego tematu deszczu. Zupełnie co innego to technika jazdy w deszczu. No o tym to tutaj wam w motovlogu nie będę opowiadał, nie ma sensu, troszeczkę tutaj jest za trudno cokolwiek pokazać czy ukazać, o może tak, takie słowo, ukazać, no bo wiecie, no O, tu, w tym miejscu, w łokciu, już mam mokro. Niestety ta skóra, mimo że ją dzisiaj ją nakremowałem takim coś tam Lederpflege, taki niemiecki napis, ale niestety nie pomogło, bo chyba powinienem był to 3 dni temu wcześniej zrobić, potem pozwolić, żeby to tam wsiąkło, potem to wyglansować, potem jeszcze raz tak pocisnąć tym kremikiem, to wtedy podejrzewam, że to by coś pomogło bardziej. No a tak, no to co zrobić? Już tam mamy mokro delikatnie. Za chwilę i tak będę miał mokre majtki, jak to zwykle w taką pogodę. No ale co zrobić, co zrobić? Takie są uroki właśnie tego sportu, tego naszego hobby, czy tego lifestyle'u, jak to niektórzy mówią. Ja tak akurat nie mówię, no ale tak niektórzy mówią, to tak mówią. No, to tyle na temat deszczu na dziś. Resztę tego czasu, który sobie spędzamy razem jadąc, o, przez te piękne okoliczności przyrody. O, troszkę wiatr. Nie wiem, czy to słychać, ale teraz nagle taki troszkę bardziej wiatr. To sobie, słuchajcie, spędzimy na takim mini, mikro, krótkim update'cie, co tam słychać. Otóż mogę wam powiedzieć o dwóch rzeczach, które słychać. Pierwsza, no to pewnie jesteście ciekawi, co z tym KTM-em, bo był odcinek, jak tam rozbieramy, za chwilę miał być składany. A tu dupa, nie będzie składany. Nie to, że nigdy, ale no chwilę jeszcze to potrwa, bo się okazało, słuchajcie, o, to będzie też taki test. Kto ogląda motovlogi, ten więcej wie, hyhy. Otóż taki jest, słuchajcie, taka akcja, że okazało się, jak tam robili na legendarnej parowcowej głowicę, jak robili, ten zawór nowy tam wkładali, uszczelniacze wszystkie i tak dalej, to się okazało na docieraniu dopiero się okazało, że niestety dwa kolejne zawory są krzywe. Czyli no zdaje się, że należy to interpretować w ten sposób, że no w dobrej wierze nam to wszystko tam parowcowa melduje przez Robka z Pole Position, że niestety kolejne dwa zawory trzeba wymienić. I teraz piszcie w komentarzach, co uważacie, co zrobi Saladin. Czy wymieni dwa kolejne zawory, czy wymieni już w takim razie wszystkie zawory, żeby jak będziemy kręcić ten filmik, to żeby było tak ładnie, że wszystkie zawory są takie świecące, a nie, że wszystkie świecące, a jeden taki brudny. To już tam piszcie, co uważacie, co się wydarzy. Trochę jak u Adbustera, co się stanie się.
Ale mniejsza z tym. To jest ta jedna rzecz, ten jeden update. No taki mało korzystny. A teraz drugi update, trochę bardziej korzystny. Być może pamiętacie, onegdaj poprosiłem was na Facebooku, żebyście napisali, jakie bóle was dotyczą, co wam się dzieje, co wam się przytrafia, co wam się przydarza i dlaczego to jest takie straszne. No i to było już dawno, ja wiem, ale żebyście nie myśleli, że tak to napisałem se po nic i że dalej tam mam was w tym. Nie, nie, nie. Tak być nie może, tak być nie będzie. Otóż powstaje odcinek, <laughs> gro odcinka już dawno zostało nagrane. Będzie gość specjalny, nie mogę wam powiedzieć, kto to jest, no bo to musi być niespodzianka, ale ma na imię Jerzy. Ale to nie jest ten sam Jerzy, co w poprzednim odcinku o pomocy, tylko to jest inny Jerzy. I taki jeszcze lepszy Jerzy, można powiedzieć. Pozdrawiam cię, Głodeczku, Niebecz. To będzie odcinek o przygotowaniu fizycznym, czyli o tym, jak należy się, swoje ciało przygotować do w ogóle bycia motocyklistą, co robić, żeby nie bolało, co robić, kiedy boli, jak unikać tych bóli. Dobra wiadomość jest taka, że w miniony weekend nagrane zostały kolejne niezbędne do tego odcinka materiały.
Tak właśnie tutaj sobie z bratem kręcimy. Odcinek będzie za niedługo, także serdecznie zapraszam.
Niestety jeszcze nie wszystkie, więc jeszcze chwilkę to będzie powstawać, ale taka zupełnie śmieszna i fajna wiadomość z tego, czy też, no wiadomość, taka sytuacja z tego wynikająca jest taka, że w tym jednym odcinku będą prawdopodobnie, na pewno będą dwie pory roku, a może nawet i trzy, zobaczymy. To wszystko na dzisiaj. Mówił dla Was Saladin. Wszystkiego dobrego. Cześć!